Solidaryzujemy się z Solidarnymi 2010, ponieważ popieramy wszystkie wysuwane przez nich postulaty. Przede wszystkim chodzi nam o umiędzynarodowienie śledztwa w sprawie katastrofy smoleńskiej, a również o zdymisjonowanie takich panów jak pan Tusk, czy pan Arabski, czy też pan Klich. I właśnie głównie o to nam chodzi. Również chcemy zwrócić uwagę na to, co się dzieje w naszym kraju, na wszechogarniającą drożyznę, na brak wolności słowa. To bardzo nas oburza i dlatego jesteśmy tutaj właśnie w tym miejscu.
Mam nadzieję, że też chcemy właśnie poznać ludzi, którzy myślą tak samo jak my. Podzielają właśnie te tutaj postulaty.
Tak, na szczęście widzimy, że jest ich coraz więcej, tak więc jesteśmy z tego powodu bardzo zadowolone i jest to na pewno jakiś powód do szczęścia i radości, że dużo nas.
I właśnie robimy krok do przodu w kierunku właśnie odzyskania pełnej wolności słowa.
Dziękuję bardzo.